Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcineczku Bożym na moim kanale. Właśnie wracam z komisariatu policji po tej ostatniej sprawie, co chłop mi te całe gospodarstwo tutaj rozdupcył. Powiedzieli, że zajmą się tą sprawą, no czyli jak wiecie jak to jest, nie? <clears throat> Obstawiam, że nic nie będzie zrobione. Że oni w ogóle nic, oni nie ruszą z tym tematem, że im się nie będzie chciało. No to policja jak policja, nie? To żadna nowość. Wjeżdżam tutaj, sąsiad. O. <laughs> Sąsiad!
O kurde.
Sąsiad! Ty do domu chciałeś wjechać tym maluchem?
O. Nie, się w zakręt nie wyrobiłem.
Wysiadaj. Wysiadaj.
Sąsiad, a wiesz, jaki mam węgierski pomysł? Tylko musimy malucha wydostać. Mam pomysł.
Jaki?
Wiesz, jak ja nazwałem ten pomysł Węgier. Tak ci powiem.
Jaki?
Ale to ci zaraz powiem.
No dobra.
Weźmiemy linę i nasze ciągniki wszystkie i będziemy się ciągać jak szmaty po polu, dobra?
No.
I kto będzie mocniejszy? Takie zawody.
No to oczywiście, że ja wygram, to bez sensu takie zawody, sąsiad.
Nie, nie wygrasz, co ty. Dobra.
Ty, byłem na policji.
I co?
No powiedzieli, że zajmą się tą sprawą i tyle.
Kapuś, kapuś, inaczej 60, bez skrupułów, co do <laughs> ziomka.
Dobra, żegnam. Żegnam.
No dobra, powiedz. No zostaw gnój. A czemu ty sobie bierzesz mój gnój? Kapuś, kapuś. Grał gangstera, dziś ma status frajera. Kapuś, kapuś, inaczej 60.
Jeszcze słowo.
<laughs> Gdzie jedziesz? Kapuś, kapuś. <laughs> Debilu!
Odwołaj te słowa.
Tępy. Kapuś, kapuś, ściera. Grał gangstera, ma status frajera.
Dobra. Dobra, dobra, okej.
Kapuś, kapuś.
Zobaczcie, jaki ten sąsiad jest tak naprawdę. Zobaczcie.
Dobra, ja chciałem z tobą przeciąganie liny.
Taki wielki kolega, a tu o, jak się zachowuje.
Ale super, widzę, że kapuś, kapuś, inaczej 60. Chłop mu 60 lekko wydupcył, on już tu się rozpruwa na komendzie, białko podpisuje.
Dobra, okej.
Super siebie kapuś. Ja rozumiem, żeby ci dom spalił, czy coś.
Okej.
A nie, on ci tylko wszystkie maszyny poniszczył. I ty już tutaj wymyślasz takie.
Okej. W porządku, w porządku.
Kapusiu ty.
W porządku. Jeszcze słowo.
O, już po tobie jest teraz.
Już przeszło? Możemy się pobawić?
Nie, nie, możemy się pobawić.
Przeciąganie liny?
Ale <laughs>
Czy nadal chcesz wariować?
nadal. Ja chcę nadal.
Okej. Dobra. No wapna to nie nabiorę tym.
Kapuś, kapuś.
Dobra, sąsiad, przeciągamy tę linę, czy nie przeciągamy?
Inaczej, 60. Kapuś, kapuś.
No to się pierdziel.
Kapuś, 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 kapuś.
No zaraz i to już wszystkie maszyny obalę, bo się skończy.
Kapuś, kapuś. Dobra, sąsiad. Chciałeś się kłócić, za przeproszeniem. W porządku.
No to ty mnie, sąsiad, wyzywasz.
Ja ciebie nie wyzywam, ja ci po prostu debilu, ja ciebie po prostu nazywam, a nie, że wyzywam, wiesz?
Debilu.
To jest różnica ta. Ale spoko. Jeżeli ty się tak zachowujesz, okej. W porządku. To wiesz co? Zrobimy inaczej, kapusiu jeden.
Co ty powiedziałeś, frajerze?
To może przyjdź i sobie swojego Władimirca weź.
Okej.
Kapusiu jeden. Chciałeś się bawić obornikiem. Ja już poświęciłem <laughs> trochę obornika. <laughs>
No ty debilu. Jak ty tyle obornika przyniosłeś?
No łopatą.
Dupą.
Sąsiad, ty nawet nie wiesz jaki ja jestem szybki. No teraz. I co ty wyprawiasz teraz? Co? Nie podoba ci się? Prezent?
To patera.
Co?
Małpa w zoo.
A co ty robisz, sąsiad?
Miarka się przebrała. Tyle ci powiem, miarka się przebrała.
A chodź zobacz, co zrobiłem tobie. Sąsiad, a my się będziemy kłócić, czy będziemy się pobawimy?
To ty się zachowujesz jak małpa w zoo.
Nie, to ty się zachowujesz jak goryl, wiesz? Na dzikości. Chodź. Idziesz czy nie idziesz?
No nie mogę, bo utknąłem.
No bo jesteś pajacem, dobra.
O, jednak nie utknąłem.
Ja też utknąłem.
Zabieraj mnie tą rampę stąd, raz.
Co mam zabrać?
Tą rampę z gówna.
A jak ty powiedz mi Władimirca spod tego wyciągnąłeś? To mnie bardziej zastanawia.
Normalnie. Dobra, dawaj to linę, bo już mi się nie chce z tobą gadać.
Dobra, jedziemy się poprzeciągać. Mi z tobą też, bo mnie denerwujesz. To wiesz co, może lepiej się będzie pokłócić.
Dawaj to linę. Dawaj to linę.
Ej, ale gdzie jedziemy się przeciągać ogólnie?
Na pole do sąsiada gdzieś, na łąkę.
No do sąsiada? No moglibyśmy tu do ciebie pojechać w sumie spoczona, ale szkoda, bo zryjemy to, nie?
Zapomnij.
To dawaj do sąsiada pojedziemy, chodź tu.
A wziąłeś linę?
No zaraz przyniosę, na razie ciągniki tam zaprowadźmy.
No to przecież... Dobra, utknąłem.
No to super, no to poprzeciągałem. Dobra, to kończę odcinek, sąsiad.
A ile ty chcesz? Przecież bierzemy po jednym ciągniku i starczy.
No jednym ciągnikiem, a musimy wszystkie sprawdzić.
No jak wszystkie? No bez sensu.
No to bez sensu to jesteś ty, wiesz?
Gdzie masz te, które to pole ma być?
No, te co gadałeś.
A ja wiem, które.
No to jak gadałeś, jak nie wiesz?
No wiesz, do sąsiada, ale jak powiedziałem do którego?
Dobra, weź jeszcze swojego Władka.
No Władek to se możesz ciągać.
Właśnie ty możesz ściągać. Się nadajesz.
Debilu.
Sąsiad, jak będziesz dla mnie taki opryskliwy, to ja tobie więcej nie będę pomagał, jeżeli ktoś ci maszyny, że tak powiem, zdewastuje wszystkie jeszcze raz.
No super. No, opa.
Silny ty jesteś, sąsiad. Kurde, z ciebie dżentelmen.
Bo mnie denerwujesz.
Nie, ty mnie denerwujesz właśnie.
To ty mnie denerwujesz.
A czemu ty się tak ustawiłeś jak debil w zoo, za przeproszeniem?
Sam pierwsze co to dobra, idź na komendę, idź na komendę, a teraz mnie wyzywasz, że jestem kapuś 60.
Kapuś, kapuś, inaczej 60, bez skrupułów, sprzedam najlepszego ziomka.
Dobra, se możesz ciągać linę.
Kapuś, kapuś.
Z Kryśko spod kościoła co najwyżej.
Kapuś, kapuś. Kapuś, kapuś. Grał gangstera, ma status frajera. Sąsiad, dla mnie to jest zrozumiałe. Napadli cię, tak? Zniszczyli ci, nie wiem, grabie tam ci pogięli czy coś. No i musiałeś się poskarżyć, no bo jesteś kapuśka, no. Kapuśka dziejuśka, no jak to mówią.
Dobra. Żegnam.
Ale sąsiad, to nie jest nic złego, że jesteś kapuśką. Muszą być czasami kapusie na tym świecie. Jak ty, tak jak ty, no.
Sam ciągaj tę linę.
Dobra, sąsiada, może we dwóch pociągamy.
No to se sam będziesz ciągał. O drzewo se zaprzyj. Z jednej strony.
<laughs> Kapuś, kapuś, obraźliwy. Tyry, ty, tyry, ty, tyry, ryry. Kapuś, kapuś.
Ej, dziękuję, miało być fajnie.
No chodź.
Ja nigdzie nie jadę.
No chodź!
Nie, nie jadę nigdzie.
No chodź, już nie będę cię mówił, że...
No masz tak gadać, to dziękuję za takie.
No ale przecież ja sobie żartuję, no chyba to jest logiczne, że musiałeś iść na policję, no chłop ci zniszczył całe gospodarstwo, no.
Sobie w dupę wstać takie żarty.
No chodź.
Teraz to chodź, jak nie ma z kim przyciągać, teraz to chodź.
Chodź. Idziesz?
No jadę tu przez strugę, czekaj.
No <laughs> super jesteś. Obyś ty zaraz miał czym w ogóle przeciągać tę linę.
Ty weź, ta lina to się przyda.
Jedyne co za chwilę będziesz ciągał, to się za jajka będziesz ciągał.
Dobra, dawaj to linę, bo teraz to sobie możemy pociągać.
No idź się za jajka pociągaj. Teraz.
Dajesz ty to linę.
Nie.
No dawaj to linę, bo na teraz to się serio przyda.
Nie, lina już jest podpięta.
No to podobnie podepniesz drugą stronę, no.
Nie, tutaj ma być wyciąganie.
No to... Dziękuję.
<laughs> Proszę. Dobra, dobra, pójdę, pójdę.
Dobra, dawaj, podpinaj.
Zostaw mojego Ursusa. No podpinam, tylko coś tu się...
A co ty, żeś dwie strony liny do jednego tego przypiął?
No.
To co ty chcesz ściągać tak?
Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem, sąsiad.
Stój.
No bo ty żeś coś tu targał, no. O. Nie, no. Rób z debilem w polu.
Jedno miałeś odczepić, nie dwie.
Rób z debilem w polu, no.
Będzwale ty. Dawaj mnie to linę, ja tu siadam.
A ty myślisz, że to jest takie hop siup to linę natyrać?
No siły nie masz? Dawaj, tu hak dospawałem.
Ja siły mam, tylko...
To cofnij trochę, no widzisz, że za krótka lina.
<laughs> Nie, myślałem, że się rozciągnie.
Nie widzisz, no. Dobra. No, metalowy łańcuch ci się rozciągnie, no. Stój już.
Ja kiedyś miałem taki łańcuch, co on był elastyczny. A ty nie mogłeś inaczej wpaść do tego rowu, a tylko tak niewygodnie?
Dobra, podpinaj. Będziesz mi tu jojczyć.
Poczekaj, bo ja tu nie mogę złapać jakby za końcówkę samą tą, tylko...
No to żadna nowość akurat.
Co, że nie każdy jest tak doświadczony w łapaniu za końcówkę jak ty.
Dobra, dawaj.
Abyś mi jakoś pomógł? Może byś spróbował podczepić. Ja będę podnosił, a ty... No.
Dobra, dawaj. Czekajcie, widzowie, zrobię wam cięcie, bo to się, no, z sąsiadem się niestety nie da. Dobra, widzowie, mamy to, zobaczcie. Sąsiad podpiął. Czekaj, czekaj, szalony, stój! Ej!
Dawaj, dawaj! Buta mu!
Urna mać. Stój, no debilu! Ciągniesz źle!
Dawaj!
Idioto! Stój!
No dawaj gazu, a tak to ja sam ciągnę.
Debilu! Zobacz, co ty robisz, zobacz, co ty robisz!
Patrz, jak błoto leci do góry.
Zobacz, co ty robisz!
<laughs> Dawaj, sąsiad.
Przygłupie! Stój!
Poczekaj, a turbo załączę.
Stój!
<laughs>
Zatrzymaj się!
No puść mnie. Patrz, turbo. Zobacz, jak leci, patrz.
No zatrzymaj się, debilu!
<laughs> Zobacz, jak idzie.
Ja nie nagrywam z tobą odcinków więcej.
Ty, twój ciągnik już cały w błocie jest opryskany.
Widzowie,
Zobacz, zobacz, sąsiad.
wyprowadzam się stąd, ja nie będę pracować i robić z takim debilem.
<laughs> Sąsiad, zobacz. Zobacz, sąsiad. Sąsiad. Zobacz, jak idzie. Zobacz, jak ciągnie, zobacz.
No, spójrzcie na debila.
Zobacz, <laughs> zobacz to.
No to patrzcie teraz. I opa. No wysiadaj, debilu.
Nie no, ale poważnie, dawaj się poprzeciągamy.
No poważnie, no to zobacz, co ty robisz. No zobacz, co ty robisz i gadasz do mnie, że poważnie.
No to weź. No to dobra, sorry. Ale dawaj, postawimy tego, przechylmy go. I dawaj, weź, jedź do przodu, ja wycofam. Już nie odpinajmy. Tylko weź. Ty, jak tu ja wyryłem niechcący.
Przygłupie.
A czyja to łąka? Słyszysz?
Nie wiem, w dupie to mam.
<laughs> Czemu jesteś zły? No jedziesz czy co?
No jadę.
No to jedź!
No jadę.
Dobra, i stój, tu będziemy się przeciągać. Gotowy? No stój, czekaj. A dawaj przygotujemy jeszcze Władka i 30. Gdzie jest 30? Gdzie 30 postawiłeś?
Nie ma.
No serio mówię, no Jezu, mieliśmy się przeciągać.
No nie wiem, no była i nie ma, no zgubiłeś gdzieś.
No to przyprowadź 30, ja przyprowadzę Władka.
No to ja przyprowadzę Władka, ty 30 przyprowadź.
No a gdzie ona jest?
Ty, no była i nie ma.
No sąsiad, no to albo się bawimy, albo co, no.
No ja nie brałem tej 30 twojej.
No to dobra, kończ odcinek.
No nie brałem twojej 30.
Kończ odcinek, sąsiad.
Nie brałem twojej 30, no rozumiesz?
Kończ odcinek. Kończ odcinek.
Rozumiesz, że nie brałem twojej 30?
Kończ odcinek. Czemu ją zatopiłeś?
Ja jej nie brałem.
Dobra, idź po Władka. No weź na razie nie ryj, idź po Władka.
A gdzie Władek?
No ja go nie brałem. Jest na podwórku.
Tak mnie dzisiaj denerwuje, że już mam dosyć cię, naprawdę. Ja się stąd wyprowadzam.
Od razu ci mówię, że po odcinku masz knockout.
No, ty masz... Nie, ja nie będę gadał.
I będziesz musiał mnie przeprosić raczej. Tak powiem.
Oj, zapomnij.
I poczekaj, może do 30 Władka damy tą drugą linę moją. Dobra?
Ty dawaj linę.
Tylko czekaj, tamtej nie odmontowuj. Ale damy tą taką z tym dziwnym montażem, tylko ja nie wiem, czy to będzie dobrze działać, nie wiem, czy to jakby będzie fair, no nie? Dobra, gdzie jest Władek? A, jedziesz, tak?
Dawaj linę.
No mam linę.
No to podpinaj do Władka, trzeba wyciągnąć.
No nie, no nie pier...
Ty, sąsiad, my to przygotujmy, a w następnym odcinku będzie przyciąganie liny po prostu.
Nie, teraz.
Nie, bo to nie ma sensu.
Czemu?
Bo my dzisiaj tego nie zrobimy.
<laughs> Nie, no ty się wpieprzyłeś Władkiem? Nie, no ty nie umiesz jechać normalną drogą?
No bo zapominasz, że to ta woda jest porobiona, żeś sobie wykopał rów mariański, fosę przed domem.
A powiedz mi, czy ty jesteś upośledzony?
Żeś sobie wykopał.
No to ty sobie też może wykop, bo twój dom to pływa pod wodą.
Dobra, kończę dla was, widzowie, ten odcinek. Nie ma przyciągania liny.
Brawo!
Jak się sąsiad ogarnie, to może będzie.
Brawa!
Żegnam was. Do widzenia.